Witajcie widzowie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy oglądać mojego kuzyna. Też od razu przepraszam za to, że jest tak głośno, ale no niestety muszę mieć wszystkie ustawienia na maksa, bo byście nie słyszeli. No i też się trochę nagra głośno, dlatego trzeba trochę ściszyć, a to nawet mocno.
No.
Dlatego no niestety tak wyszło.
No, witajcie widzowie.
Dobra.
Dzisiaj w takim nietypowym odcinku będę grał na PvP, będę ćwiczył sobie.
Lecimy.
No.
No.
PvP.
No i daję.
Jestem na centrum PvP, czy to spoko serwer.
Dobra.
Początku sobie zacznę od knopki.
Dobra, dajesz. Nie będę przerywać, bo i tak mam trochę mało czasu.
To to vertical.
Dlatego nagram wam tak nie w pełni ten odcinek, ale jeżeli chcecie, to możecie sami sobie włączyć na kanale.
Trzeba waterka Sami podstawowy knop, żeby trzeba kogoś wywalić.
To jest Sor Alex. Tak. Dobra. I zostawcie oczywiście łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale. I oczywiście też, jeżeli będą jedna lub dwie łapki, wtedy będzie kolejny odcinek po prostu, może też z oglądania. No, bo to nie jest jedyny odcinek. Albo może też nagram odcinek, jeżeli będą powyżej dwóch łapek, czyli 3, 4, 5 i dalej. Wtedy będzie odcinek z kuzynem, nie wiem kiedy, w tym miesiącu raczej nie, bo to jest 27 grudnia, ale może w następnym miesiącu, dlatego warto zostawić lajka. Dobra.
Trap jest. Dobra.
Dobra.
O kurde. Water. Aj.
Aj, oj, oj, oj.
Zmienię sobie ekwipunek. Taki. To może. To jest.
Ach.
Sami blokuje miejsce. No. To jest bardzo spoko ten serwer.
Jak widać, ma czwarty poziom, zapomniałem wam powiedzieć.
Kilka razy bardzo szczął.
Tutaj jest ranga, czyli gdzie jest na świecie w ogóle. Na jakim miejscu. O.
Nie, nie, nie.
Wśród chyba levela, czy nie wiem w czym.
Nie.
Tutaj ma, no, tych to chyba każdy wie, co to.
Piszcie, jeżeli wam się podobają odcinki, to zasubskrybować i łapeczkę w górę.
Okej, trochę zdejmę słuchawki, wiem, że tego nie widzicie, ale trochę muszę zdjąć, bo to naprawdę już bolą mnie uszy. Od takiego, bo to jest mój drugi film, bo poprzedni nagrałem bez głosu, jak to ja.
Uuu. Sporo znak. To
Jak gdybym nagrał z głosem, to bym nie wiem kim był.
jak? To właśnie się uczy mojego PvP.
Ten skill.
Dobra, więc chwilę niech odpoczną, bo już miałem dosyć.
No to jest jakiś żart.
Dajesz. Siu, siu.
Patrzcie na moje skille. Chcesz, że tutaj PvP się uczysz? Że możesz sobie trochę w OP pograć.
Tak, wtedy ja do niego przyszedłem. <laughs> Dosłownie. Sorry, też że ja się wtrąciłem do filmu, dosłownie.
No właśnie, można się teraz traszować. Dobra. Oczywiście to też są jakieś które to robię tak.
Dobra. Dobra, pomijamy to.
Jesteś lepsi.
<laughs> Let's go, dajesz.
Tak.
No, i tak się właśnie pokonuje ludzi. No. Jak widać, szybko zdobywa poziomy i za chwilę będzie miał level upa.
Dobra.
Lecisz!
Nie.
Nie mówiłem o tobie. <laughs>
Nie. Zapomniałam. Dobra, ale to jest bardzo spoko serwer.
Dosłownie cały czas zapomina. Się denerwuje.
Polecam, abyście sobie pograli. Ale
To później.
nie wiem. Muszę się przyznać, nie jestem najlepszy tutaj.
Daj. Nie jest najlepszy, ale na pewno jest o wiele lepszy ode mnie. Chyba będę musiał w to zagrać. Dosłownie, bo ja jestem taki słaby. No to można sobie tutaj poćwiczę. <laughs>
Szybko. O kurde.
Nie trzeba już skakiwać.
Widzicie, nie warto czasami tutaj zabijać.
No.
Warto uciec. Dobra, tutaj będą proti i teraz. I może
Dobra, to zmienimy film. Lecimy z Bedwarsami.
Dobra, witajcie widzowie.
O!
Dzisiaj gramy w Bedwarsy solo.
<clears throat> Sorry też za tą muzykę, ale ja tutaj nic nie mam.
Tak. Zaczynamy.
Oczywiście też nagrywał ze swoim kolegą.
Jesteśmy na mojej ulubionej mapie, tak więc raczej
A? Tak, i wtedy ja też byłem super przez chwilę, sorry.
ale wszystko jest możliwe.
Przez chwilę tam byłem, żeby... No. Byłem po prostu. Bo często jestem u nich.
Jakim kolorem będę?
I będzie moim ulubionym, czyli żółty.
I żółty, mój ulubiony też, więc
No, właśnie dlaczego powiedział mój też, bo
takie same wody.
to jest <laughs> ogólnie mój też, ale dobra. A ja u niego chyba wtedy akurat byłem, więc sorry. <laughs> Ale chyba mnie było tam słychać. I dobrze. Dobra, lecisz.
Jaki on będzie w
O, i sorry za takie huki, takie bardzo głośne. Ja też tego nie mogę wstać.
Nie? Dobra.
Jak ja będę z nim nagrywać, to wtedy będę ogólnie próbował włączać głos ten Minecrafta bardzo cicho. Dlatego też no zobaczymy, jak to wyjdzie. Zobaczymy, czy w ogóle będę z nim nagrywać.
Czerwony. Ja.
Oj, sorry za te też wentylatory, o!
Nie. Nie.
O, za te wentylatory, bo to jest naprawdę też dla mnie denerwujące, ale dobra.
Ja. Co on robi? Co on może zrobić?
Nie.
W sumie on się wywali i będzie miał takiego...
Niestety. No i zobaczmy.
Właśnie o tym wam mówiłem.
Ale wszyscy tracą łóżka. Zostało tylko żółty i różowy. Z tego co ja pamiętam, to do końca to zostanie.
Chyba każdy wie, co ja teraz idę zrobić czerwonemu. Już mówić, tak.
Tak, podkreśl. Po prostu nie będę to tłumaczyć, bo zbytnio nie wytłumaczę.
Co to?
Bo to chyba
Drabinek zapomniałem.
to jest drugi odcinek.
Kupię teraz.
Już nie pamiętam.
Ile? Zbroję mogę kupić. Dobra. I drabinę. Drabina. Tak.
Nie wiem, po co ludzie kupują drabinki.
Biała?
Nie wiem, dlaczego są.
Dobra, fire jumpuje chyba. Co on robi? Nie. O, on sam siebie. To pójdę sobie.
Biały.
Teraz podjadę sobie.
A on miał ostatnie życie. Smutek.
Tylko... Nie. O nie.
O.
Aqua. Pasie.
Ale Aqua zginie z tego co ja pamiętam. A więc zostanie wtedy tylko różowy i już nie pamiętam, kto wygrał.
Czemu to jest kartofel?
Dajesz, dajesz.
Co chłop zrobi? Nie no. O! Szarpnę.
No.
Kupimy tak. Dobra, mamy to.
Mamy to aqua. A, aqua nie ma. Tylko różowy.
No. Tak.
Różowy może być małym problemem. Dobra.
Sorry.
Prawie się wywaliłem.
<laughs> Ale to tam w nagraniu, ale nie wiem, czy ja mówię.
Szczęście.
Nie wiem, co ja wyrabiam.
A już most. Nie wiem, już most. Nalot zrobimy. Tylko ja się boję, że ja się tak wywalę długo.
Zaraz się opłacasz im pisać.
Lubię TNT jumpować, tak.
Ja tak szczerze mówiąc też, ale nigdy nie grałem, więc...
Co mogę zrobić?
Dla mnie to odliczanie jest najcięższe, bo bym nie wiedział.
Właśnie. Oczywiście, jeżeli wam się podoba odcinek, to możecie zasubskrybować, łapeczkę w górę, klasycznie.
Dobra, dajesz. Tak samo te... <laughs> Jak widać, jest zalajkowany już, bo też oglądałem wcześniej.
Dokładnie to będzie 10 wyświetleń. Oczywiście komentarz.
Tymczasem ma 49.
Komentarz jak
Dosłownie.
hashtag pro, o. Ten chłop robi.
Dosłownie ma 5 razy więcej. To też jest jego odcinek. I to też jest jego odcinek. A więc spoko.
Skok wiary.
Po raz kolejny mówię, żebyście to wyciszyli, bo to na pewno nie wyjdzie aż tak dobrze.
Tam. Tam jest. Nie.
Tak głośno, więc...
Tak mu zniszczymy życie. Tak jeszcze. Dobra, on mnie odbije. Pa, on nawet o tym jeszcze nie wie.
Dobra. Dajesz, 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 dajesz. Dajesz.
Dobra, dałem.
Dajesz.
Tak, twerkujemy.
Dajesz. GG.
Tak. Wiem, umie się.
Pisał w ogóle. Bardzo lubię oglądać jego filmy, tak szczerze.
Też przepraszam za to, że tak długo nie nagrywałam, ale może...
No.
A to oczywiście wina szkoły, tak.
Tak samo u mnie to też jest samo, bo...
Wina szkoły, za dużo zadają, tak.
Tam zadawać to nie zadaję, ale wiecie, tam szkoła to już nie chce się nic robić. Let's go.
Dobra,
Teraz jest niebieskim, bo potem widać, że ty i wtedy koło tego jest kolor, więc wtedy można potem zwiedzić. Tutaj macie diamenty, dwa i takie rzeczy, takie, które nikomu do życia nie są potrzebne, kiedy oglądasz.
O, tak.
Tylko ta tabela jest potrzebna, tak często patrzę, dlatego od razu wam mówię.
Jest taki 16. Ja go nie lubię, więc może być problem.
Nie rozumiem, czym się różnią te mapy.
Już do mnie idzie. Cwaniacz. Jakiś Wojtek z Wojanowic. Wojtek z Wojanowic. Ale co zależy?
O, i on się teraz wylogował. No i będzie za chwilę skreślony z tabeli.
Co? To się z nim boję walczyć.
New, new.
On to wygra.
Pewnie taki X, to znaczy, że ktoś już nie gra, a jeden to znaczy, że jest jego ostatnie życie.
Zrobisz.
Ktoś zniszczył łóżko. O, właśnie, jak teraz zielonemu.
Jedynie.
Teraz jak zginie, to już będzie miał czerwoną kreskę. <laughs> Taka rada.
A on nie ma już beda. B, 2, wszyscy grają.
O, i morski zginął.
Dobra, ale to lepiej dla mnie. Ten pojedynek sąsiadów.
Dajesz.
Chyba na mida idziemy.
Oj, sorry, że ja nie mam.
Na mida idziemy.
Czy tak? Dobra, let's go.
No. Drabinek znowu nie kupię. Dobra, patrzcie na to. A jak najmniej chyba. Nie wiem, jakiś skill w Bedwarsach, oczywiście.
Let's go.
Jestem słaby w Bedwarsach, umówmy się.
Dajesz. Dobra.
Różowy sobie walczy. No nie, no to jest taki żart. Czemu akurat wtedy musiał
Dajesz.
Tak niech się wyszali, ja wtedy
Okej. Ja najlepszy KLF, ale dobra. Żeby rozwalić różowemu wystarczy.
musiał być niezły cios. Tak. Jesteśmy prosami. Nie, ale to jest taki poziom szczęścia zależy.
Dobra.
Czasami od szczęścia zależy. Gdzie trafisz. Akurat tutaj nie widzę jakiegoś dobrego poziomu. Nie ukrywajmy, jestem słaby w Bedwarsach, więc nie wiem, jak ja to wygrałam.
No.
Szczęście. Ej, żółty do mnie.
Ja nie wiem, nigdy nie grałem w Bedwarsy, więc nie mogę się ocenić.
O!
Teraz tylko złoty?
Nie, żółty. Nie, ja niebieski jestem dobry.
Teraz złoty i niebieski.
Ej, bo nie jest.
Mamy do.
To tylko jeszcze złotemu będę rozwalić. Powinniśmy to wygrać.
Jak masz już rozwalony bed, to nawet trzeba zostawić ludzi i oni sami zginą.
Szybko się.
Choć w pewnym czasie.
To może jeszcze będzie, prawda, zło. Nie musiałeś tak się starać swojego beda.
No Oskar, ogarnij się. No ale co to? No i to są normalni gracze.
No i ma lagi.
Jak oni mają 5 FPS-ów, to na pewno ich pokonam. Tak. Tak, pokonam ich.
No no.
Jak ja mam taką osobę pokonać? Ej, no halo. Nie no. Tacy ludzie nie powinni grać. No to... Jak ja mam go pokonać?
Musisz sobie zrobić schody.
To jest jakiś żart.
Zawsze sobie zrób schody. Moja taktyka. No i znowu głośno muza, sorry.
Czy to ja mam lagi, czy oni mają lagi?
No i teraz zginie różowy.
Dobra. Ten sobie... Ja nie mam aima ten.
No i zginie.
Aha. Dobra.
Teraz został mój ulubiony kolor.
10 diamentów. Chyba złotego. Żółtego. Trochę. Że zniszcz. Sharpness 2. Ja też nie mogę. To sobie
No i ma ochronę.
Złote jabłko.
O, mam dwa złote jabłka.
Może jeden trochę. No właśnie oni mówią. Nie, to ja mam lagi. To jakiś serwer jest. Lagami ewidentnie. Ale... Nie, to chyba ja mam lagi.
Tam.
To nie przed odcinkiem jeszcze sprawdzałem internet.
<laughs> Teraz mniej bloków.
Ja mam dosyć normalny internet.
Ale głośno jest. Dobra, teraz trzeba ściszyć.
Okay.
Dobra. No ma lagi Evil.
Jak go mam pokonać? To... No to fajnie go sobie pokonam. No on mnie teleportuje, no to... Ajaj. Pewno go pokonam. No i fajnie. No to... Jak ja mam go pokonać? To fajnie.
Ma lagi takie jak nie wiem. Ale ma 0 HP i przegrywa.
Nie. Widzieliście to? To jest jakiś żart, tak? Tak, żart.
Dobra, widzowie,
O,
to by było na tyle z tego odcinka. Jeżeli chcecie więcej odcinków, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. A teraz pa.